Uważaj! Ja za nim nie stoję, dawaj, ja będę nagrywał to.
Nagrywasz.
To nie jest śmieszne wczoraj.
Dajesz mocno! 150 kg na sztandze.
Weź kurwa, no.
W pełnym uzbrojeniu.
Ej, to twoje chuja bym ja mnie za tego gówna to wziął, a teraz nie wezmę.
Dawaj, mocno!
Skup się!
Czekaj.
Skup się! Dobra, kurwa, uważaj.
No ja polecę, chuj z tym.
Mocno! Dawaj!
Przyj! Uważajcie, kurwa.
Wyblokuj ładnie, wyblokuj. Wyblokuj to, usztywnij się, biodra. Nie. Cały czas stoi źle, biodra, wyprostuj się. Teraz. I kolana, środku.
Góra!
Szybciej, tu i z odbicia. I góra. Tylko nie zatrzymuj na dole, odbij to na dole. I góra. O. Z odbicia. Płytko jeszcze. Najgłębiej teraz. Dobra. Technika zero.
Tak dźwigają najlepsi.
Kategorycznie masz przychodzić we wtorek, bo ja muszę się nauczyć dźwigać. W ogóle to nie jest to.
Uśmiech do kamery.
Ja nie mogę się skupić nad tobą. A co mu tak
Dobra,
wziął?
Dobra, weź to dalej.